Hasta la vista, baby! Dzień dobry, witam. Dziś na kanale Serwis Elektroniki pana Bartosza znalazłem filmik o Monice z Unitry Rzeszów. Przypomniało mi się, że u mnie chyba też gdzieś w Rupieciach jest Monika. Wygląda tak. Napisy są tutaj delikatnie przytarte. Wiadomo, Unitra już jest zjechana. Widać, jest to radio, tak jak pan Bartosz wspominał, trzyzakresowe, długie, średnie, krótkie. Posiada gniazdo ładowania na zasilacz zewnętrzny, jak też chyba i słuchawki. Tutaj jest koszyk na 4 baterie, paluszki te grubsze. No i co, nie chce mi się praktycznie szukać baterii. Gdzieś mam, gdzieś leżą w moim tutaj bajzlowniku warsztatowym. Ale spróbuję podpiąć zasilacz uniwersalny. Momencik. Ono jest na 6 V. Ustawimy mu 5, równe 5. Z tego co pamiętam, jest to, nie wiem, czy to był polski standard, czy krajów bloku wschodniego. Plus jest na zewnątrz, a na tak zwanym bolcu, jak ja to mówię, w gnieździe na bolcu jest minus. Tutaj mam wtyczkę od zasilacza uniwersalnego, mam taki laboratoryjny zasilacz. Ustawiłem mu 5 V. Jeżeli się nie pomyliłem w sprawie napięcia, to radyjko nam zagdaka, a jeżeli pomyliłem, to szlag go trafi. No ale ryzyk fizyk. Napięcie podpięte. Zaraz pokażę zasilacz. Moment.
Tutaj ustawione 5 V. Plus dałem czerwonym kablem, jest na minus, na minusie jest plus, bo tak mniej więcej coś mi po głowie chodzi, że tak było właśnie w tych radyjkach. Dobra. Ponownie na warsztat. To co, odpalmy. Znaczy tak, zakłócenia mogą być od panela i od reszty elektroniki w tym pokoju, ale zobaczmy. Na długich to tylko Warszawa. Na średnich, o, średnie już zakłócenia są. Nic. A na krótkich? Krótkie i średnie cicho. Być może wieczorem coś się znajdzie. Tak więc, panie Bartoszu, dzięki panu audycji przypomniała mi się Monika, którą miałem kiedyś, dawno, dawno temu, jak człowiek był piękny i młody. Teraz jest tylko piękny, młody już nie. I na tym radyjku bodaj chyba jakieś zachodnie stacje też się na tym słuchało. Nie pamiętam, czy BBC, czy Głos Ameryki, czy Wolną Europę, ale wtedy poza propagandą Warszawy 1, żeby cokolwiek widzieć, co się na świecie dzieje, słuchało się też innych stacji. A co mi się jeszcze przypomniało, <clears throat> w dawnych, dawnych czasach, gdy z bateriami był, nawet z bateriami był problem, tutaj podłączało się równolegle baterię pod układ zasilania na 6 V I baterie robiły, jakby to powiedzieć, nie wiem, czy to wtedy było dobrze robione, czy nie, ale baterie robiły za jakiś tam filtr od tętnień i jednocześnie były delikatne były podładowywane i paluszki potrafiły starczyć na bardzo, bardzo długo. No to takie przeżycia z tym radyjkiem były. Dobra, dziękuję panie Bartoszu z serwisu Elektroniki. Jeszcze raz panu dziękuję za przypomnienie o tym radyjku. Są wspomnienia. Ważne, że kolejny odbiornik jest ocalony. Dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.